W ćwiczeniu pierwszym będziemy odczytywali zbiory wartości funkcji f oraz funkcji g. Czyli może zacznijmy od funkcji f, tej oznaczonej kolorem fioletowym. Jeżeli chodzi o zbiór wartości, to najwygodniej znaleźć sobie punkt, czy też przedział, w którym funkcja ma wartość najmniejszą, czyli zobaczcie, ten punkt tutaj będzie położony na wykresie najniżej, czyli to oznacza, że zbiór wartości będzie zaczynał się w minus jedynce i to sobie zapiszmy, od minus jedynki, no i lecimy, lecimy aż dotąd. Czyli ten fragment będzie położony na wykresie najwyżej. Czyli tutaj na y mamy raz, dwa, trójeczkę i to będzie nawias obustronnie domknięty. Bo oczywiście ten punkt należy do wykresu, no ten fragment także do wykresu należy. Jeżeli natomiast chodzi o wykres funkcji g, no to mamy narysowany go kolorem zielonym. Zbiór wartości będzie natomiast od minus 3 dokąd lecimy, lecimy do tego miejsca, tu jest punkt położony najwyżej. No i tutaj na y mamy jedynkę, czyli zapiszmy, że zbiór wartości funkcji g będzie od minus trójki do jedynki.